Siemaneczko, z tej strony Kacperas007pl, dzisiaj ze mną jest.
Rodrik.pl.
Tak, i dzisiaj nagrywamy klepę.
Tak.
Dobra, czekaj, może dźwięk trochę włączę.
No. Ja? Ten gościu poleciał.
Ja gonię tam typa. Czekaj, daj mi go dednąć.
Dobra, czekaj. Dobra, zdednij go.
Skalski!
Z kokardę mam sojusz, to idę SKKF-a dednąć.
O, na hita padł.
SKKF-a idę dednąć.
Tu idź go dedaj, ja tutaj idę.
Rozdedałem go.
Goka 20 coś bierze.
Weź bierze se.
Ty, wcześniej była jaka dobra klepa.
No. Uwalniam go raz.
On ma włócznie!
Nie ma włóczni.
On ma!
Co ty? Ma, faktycznie ma włócznie. Ale on nie ma demo w ogóle.
Ale ma włócznie!
Nie.
A włócznia ma ostrość 35, zobacz se.
Wiem. No to.
No i Creeper 200 jeszcze przyszedł!
To co To co, oni zmienili już?
No Creeper 200 z koso przyszedł jeszcze.
No nie mogę sprawdzić, czy... A, ostrość 30 ma level.
Tak?
No.
No, ale to ciągle miało. Do bunkra.
Mhm.
On napisał do bunkra.
Nie.
Ale on z dupy ma! On ma to z dupy.
Wiem. Jakbym miał Pro 4, to bym go tak zjechał, to by się zesrał. Normalnie.
Zaraz im koksa i...
O, Creeper! 200.
To nie wiem, co robimy.
Nie wiem. To trochę sobie...
A kapi. Przyszedł ten idiota. Ale ścino.
Czekaj.
Widziałeś to?
No. Które ja mam level?
I nie byłaś teraz. Znowu dednie.
Wiem. Na razie nie wychodzę, tylko...
No wiem.
Tak? A ten Creeper 200 to on tutaj jest. W bunkrze. Do bunkra poszedł.
Ty nie idź tam.
Tam jest ten, jak on? Bati tam jest, Bati tam jest. Tam jest Bati! Bati tam jest. Bati tam jest! Dobrze. No wylogał się Bati. Jaki? Z niego, no. Kurde.
Dobra, to może chodź pokopiemy trochę.
Jakbyśmy trochę ten... To na Pro 4 byśmy sobie...
Ja mam Pro 4.
Tylko ja nie mam. W tym problem jest.
No ale potrzebujemy kasy.
No.
Jakby ten slime S dał się nabrać. Byśmy go tepli do tepiarki.
No. Szkoda, że nie mogę ci kasy przesyłać.
Patrz, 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 chodź, bo oni chcą się klepać.
Gdzie?
No Creeper 200 z tym, ze Slime S.
Wiem, widzę. Wiem, widzę, widzę, widzę.
Trzeba będzie łapać ity.
Tak? Mhm. Ja myślałam, że on nie ma włóczni ten.
Ale slime z dupy ma zawsze wszystko.
Właśnie.
Farciarz. Tu zaraz będzie mi... Oni do bunkra, jej. Oni do bunkra idą.
Bo pytam go, skąd ma włócznie.
Patrz, patrz, biją się!
Się klepią. A wie, że ten slime ma chyba jakieś cheaty.
No ma, bo on ma nawet takiego godmoda, to się...
Czekaj, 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 czekaj. Kurde, gościu był w pajęczynie. Chętnie bym go chciał zjechać. Ten creeper...
Zaraz się zjadą, to... Zaraz się pewnie zjadą, to trzeba będzie ich złapać.
No.
Ale kurde, jakbyśmy złapali kosę, to byśmy byli do tyłu z wydatkami. Patrz, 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 patrz!
O, patrz, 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 patrz.
Pan Kakao dead!
LOL!
Ale beka! Patrz, Creeper tam siedzi! Creeper 200 tam siedzi.
Gdzie jest creeper?
No tam poszedł do lawy się topić.
Nie, już go nie ma tam.
Nie!
<laughs> No ktoś tam wyrzuca jakiś miecz kamienny.
No chodź zaraz kopiem. Ale nie wyłaź, bo znowu dedniesz.
Dobra. Poczekam, zaraz creeper przyjdzie i zacznie go klepać tego slime'a zacznie klepać. Ja to poczekam aż.
Ej, włócznia jest słaba, zoba, bo jakoś gościu nie dead.
No właśnie.
Walnął go raz tego First Ninja i żyje jeszcze.
Lol. To może coś... No pan Kakao już wszystko stracił pewnie. No patrz, patrz, patrz. Chyba będę się klepać. Ja?
On ciągle liże. Ja bym nie lizał.
Ej, jakbym miał taką walkę, to ja bym wolał nie lizać.
No.
Bo poliżesz, wyjdziesz i co? I nie wyjdzie gościu.
No ale Creeper ma cheaty, no to powinien wyjść tam i ten, kokcić, a nie.
Patrz!
Co?
Ale go zwalnął ten. Dostał od kogoś.
Tego...
No nie, a potem slime go i je. A idziemy kopać.
No, trochę nudno tutaj. O, ale dostał knoka.
Ej, patrz, on się nawet nie pali.
No, bo zjadł koksa.
Pod kakałko.
Ale nic nie miał.
Ale nudno tak na odcinek, no to lepiej iść kopać, chodź.
No.
Bo nie... No ty może weź tam popatrz trochę. No nie?
No.
A ja biorę kwarcyk.
Okej. To weź kwarc, a ja tutaj popatrzę trochę. Co oni tutaj robią.
No jeszcze ten katar mi nie przeszedł, więc niestety. Ale mnie nadal tak słychać.
O, Creeper też próbuje wychodzić. Za linię. O.
I próbuj coś złapać.
Spróbuję.
Ja idę trochę pokopię i tam zakończę.
<laughs> Pan kakałko zdedany.
Pan Kakukułko. Pan...
No, dawać, klepać się, no. Creeper versus slime. O! <laughs> Ja jakieś drewniane, jakieś ten, jakąś zbroję złapałem, jakąś tą skórzaną.
IP dam w opisie.
Tak.
O, odcinek będzie się powoli kończył.
No.
Zaraz kończę.
Była się. <laughs> Boże,
Ej, to zaraz kończę, bo zaraz 9 minut. Ej.
Co?
Halo, zaraz kończę odcinek.
Okej.
Bo zaraz 9 minut.
Spoko.
Okej.
Gokar 12, nie wychodź!
No to niech wyłazi, złapie się go i co.
A później mu nie oddam.
No.
Czekaj, bo mam taki plan.
Chodź, pożegnamy się.
Okej, ty, gdzie ty jesteś?
Na free już idę.
Ja też jestem na free.
Administrację wam jeszcze pokażę. O, proszę bardzo.
No kurde, no!
Minion MC, policja, mod magiczny, szybki banan, właściciel, opiekun, Mr.
Kto to zamyka?
Mini Alp, właściciel Kalispro, Global Mod Voice and Girl, która się w ogóle nie zna, Piotrulo Mod i tu możesz być ty i ty też.
Co jest?
Idę na spawna.
A to na spawnie się pożegnamy, o.
No.
Chodź.
Idę. Gdzie jestem?
Tutaj czy tam, gdzie administracja?
Tam gdzie administracja, tam jest lepiej.
Chodź, stań na tym bloku. Ja po środku. Właśnie.
Okej.
Właśnie. Właśnie ze mnie. To więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja jestem Kacper i ze mną Rodrik.
Robi.
Także na razie. Cześć.
Na razie.